Pani poseł.
Szanowna Pani Marszałek, zanim, żeby nie było nieporozumień, to ja chciałbym się spytać, ile mam czasu na odpowiedź na kilkadziesiąt pytań.
Pięć minut, panie rzeczniku.
Pięć minut tylko, tak? Okej, dobrze. Dobrze. Chciałbym przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować za pytanie i za pytanie i za docenienie pracy Urzędu Rzecznika Praw Obywatelskich. Chciałbym też w tym miejscu bardzo serdecznie podziękować moim współpracownikom. Nie będę miał lepszej okazji, żeby jeszcze raz wyrazić wielką wdzięczność za ich pracę. Chciałbym także, chciałbym także bardzo serdecznie podziękować parlamentarzystom za współpracę, ponieważ chciałbym podkreślić, że przez te ostatnie lata to nie była tylko i wyłącznie kwestia dotycząca tych sprawozdań, ale także no wielokrotnych interwencji, wystąpień. Powiedziałbym tak, że zauważyłem taką tendencję, że poza salą plenarną Sejmu czy Senatu zarówno lewa, jak i prawa strona potrafiła trafić do Biura Rzecznika i upominać się o prawa obywateli i zawsze każdego starałem się traktować równo i każdą sprawą zająć się po prostu merytorycznie, tak? Bo taka jest moja rola i mam wrażenie, że także posłowie Prawa i Sprawiedliwości byli wdzięczni za podejmowane interwencje i, i działania kierowane do mnie. Tak po prostu postrzegam swoją misję i swój, i swój urząd. Jeśli chodzi o pytania, tych pytań naprawdę było bardzo dużo, także pozwolą Państwo, że jeżeli nie odpowiem na wszystkie z nich, to na pewno sformułuję w ciągu najbliższych dni odpowiedzi pisemnej. Każdy z Państwa dostanie taką odpowiedź z mojego biura i dziękuję także za te dodatkowe inspiracje dotyczące zajęcia się różnymi problemami, ponieważ faktycznie każdy, każdego dnia dzieje się bardzo dużo i można jeszcze odrobinę chociaż tym obywatelom pomóc i poprawić ochronę ich praw. Do kilku rzeczy chciałbym się ustosunkować. Pan poseł Janusz Korwin-Mikke mi zarzucił, że nie zajmowałem się sprawą pana Mateusza Piskorskiego. Panie pośle, ostatnim razem też mi pan zarzucał to samo i dziewiętnastego sierpnia skierowałem kompleksowe pismo wyjaśniające wszystko, co robiłem w tej sprawie. Także ja nie wiem, co mógłbym jeszcze więcej zrobić. No, skorzyst... No tak, ale ja wyjaśniałem to wszystko, co robiłem na przestrzeni tych lat w sprawie pana Mateusza Piskorskiego i to pan dostał na piśmie całe wytłumaczenie wszystkich moich działań.
Panie pośle, proszę nie dyskutować z ławy.
Oczywiście, że został wypuszczony w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, tak? Także absolutnie znam nawet datę. Pytań, było, był już cały szereg uwag, czym się nie zajmowałem albo nie zajmowałem się tak, jak trzeba, na przykład, i wydaje mi się, że to jest dla mnie Krzywdzące, że czasami się pojawiają różne przekłamania w debacie publicznej. Na przykład takie pojawia się przekłamanie także ostatnio w Senacie, gdzie była debata na temat kandydatury pana posła Wróblewskiego, że rzecznik nie zajmuje się agresjami motywowaną wyznaniem, w tym, w tym atakiem nienawiści na katolików. Mam tu przed sobą całą listę spraw, tak, które podjąłem. Symulowanie podcięcia gardła kukle z wizerunkiem arcybiskupa Jędraszewskiego, atak nożownika na księdza w kościele we Wrocławiu, atak na księdza w zakrystii bazyliki w Szczecinie, napaść na księdza w Mosinie, znieważenie miejsca kultu, zgłoszenie napaści na zakonnika, napisy wzywające do przemocy wobec duchownych w Szczecinie, wystąpienie do komendanta głównego policji z pytaniem o incydenty w kościołach towarzyszące protestom po wyroku Trybunału Konstytucyjnego, profanacja krzyża oraz napisy wzywające do przemocy wobec duchownych w Gdańsku, sprawa usiłowania zabójstwa proboszcza parafii Wielkiej Woli Paradyżu. Słowem, cały szereg tematów, które badaliśmy, podejmowaliśmy, występowaliśmy do prokuratury o wyjaśnienia, występowaliśmy do, do policji. I, i powiem tak, ja, ja nie lubię się chwalić naprawdę, ale, ale jedno bardzo ważne było wydarzenie w zeszłym roku. Ja już jak skończyłem kadencję, jeszcze kontynuowałem wykonywanie zadań, kiedy dostałem odznaczenie od Klubu Inteligencji Katolickiej Pontificji Budowniczy Mostów. Dla mnie to jest naprawdę ważne, bo to znaczy, że jednak środowiska katolickie, przynajmniej część środowisk katolickich postrzega mnie jako osobę, która jest w stanie zajmować się poważnie sprawami i też budować mosty porozumienia, bo taki sens jest tej nagrody. Było bardzo dużo pytań dotyczących wyzwań. Ja chciałbym jeszcze raz wrócić do tego, co powiedziałem na samym końcu. To nie było bez, przez przypadek. Ja uważam, że to jest odpowiedzialność nas wszystkich, żebyśmy zajęli się funkcjonowaniem naszego państwa w czasie pandemii oraz jakie wyciągamy z tego wnioski. To jest odpowiedzialność w stosunku do tych wszystkich osób, które zginęły. To jest nasza odpowiedzialność moralna, odpowiedzialność historyczna i każdy z nas musi się zastanowić, co moglibyśmy zrobić. I to nie jest kwestia rozliczania władz. To nie jest kwestia odwetu. To jest kwestia zastanowienia się, gdzie nasze państwo nie zadziałało i jak to państwo mamy poprawić. Jeżeli tego nie zrobimy, to zmarnujemy. To po prostu tak, jakbyśmy puścili w niepamięć to, co się stało. A przecież to jest jedna z największych tragedii, jaka, jaka się wydarzyła. I, i oczywiście możemy myśleć o innych wyzwaniach. Są wyzwania dotyczące sztucznej inteligencji, czy na przykład technologii w miejscu pracy. To jest bardzo ważna, ważna rzecz. Niedawny protest pracowników Glovo to pokazuje. Możemy się zastanawiać nad dostępnością szczepień. Bardzo się cieszę, że te moje działania w kontekście zniesienia ochrony patentowej Na konkretne szczepionki zostały dostrzeżone i zresztą będę na ten temat organizował takie spotkanie Okrągłego Stołu siedemnastego czerwca. Już jest zaplanowana data. Musimy się zastanawiać i zajmować ochroną środowiska i zwłaszcza zmianą klimatu, bo trochę pandemia nam przysłoniła te kwestie, a one przecież nie, one cały czas istnieją.
Panie rzeczniku, proszę kończyć powoli, dobrze?
I jest cały szereg różnych rzeczy niezałatwionych i takich, które, gdzie mamy najzwyczajniej w świecie źle funkcjonujące, niewłaściwie funkcjonujące państwo. I zagadnienia z zakresu
Dziękuję, panie, panie rzeczniku, bardzo dziękuję. Panie, proszę państwa, my, ja słuchałam, to nie były pytania państwa, tylko podziękowania.
i na... Dobrze.
Panie rzeczniku, proszę, żeby pan od...
A czy mogę jeszcze jedno zdanie do pani marszałek?
Jedno zdanie, proszę bardzo.
Jedno zdanie. I dobrze. I szanowna pani marszałek, szanowne panie posłanki i panowie posłowie.
Proszę nie dyskutować ze mną, panie pośle, bardzo proszę.
Ostatnie dwa zdania, które chciałbym zaadresować pod adresem pani marszałek. Pani marszałek, to jest bardzo ważny moment, ponieważ faktycznie trzeba wybrać nowego Rzecznika Praw Obywatelskich do piętnastego lipca. I w tej sytuacji odpowiedzialność moim zdaniem spoczywa nie tylko na grupach posłów, które mają prawo zgłoszenia kandydatów i kandydatek, ale także ta odpowiedzialność spoczywa na pani marszałek.
Panie rzeczniku, za to panu dziękuję, za pouczenie, co jest moim obowiązkiem.
I, i wydaje mi się, że, że dobrze byłoby, gdyby
Zamykam dyskusję. Stwierdzam, że Sejm zapoznał się z informacją o działalności Rzecznika Praw Obywatelskich oraz o stanie przestrzegania wolności i praw człowieka i obywatela w roku dwa tysiące dwudziestym. Przystępujemy do rozpatrzenia punktu trzydziestego dziewiątego porządku dziennego: Sprawozdanie Komisji Edukacji, Nauki i Młodzieży o poselskim projekcie ustawy o zmianie ustawy o systemie oświaty i ustawy o finansowaniu zadań oświatowych, druki nr tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć i tysiąc dwieście cztery. Proszę panią poseł Lidię Burzyńską o przedstawienie sprawozdania komisji. Czy jest pani poseł Lidia Burzyńska? Bardzo proszę, pani poseł. Bardzo proszę panią poseł o przedstawienie sprawozdania komisji.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Prezentuję sprawozdanie Komisji Edukacji.